Prace badawczo-archeologiczne zostały zakończone na relikcie obiektu mostowego znalezionego na samej tarczy skrzyżowania Dietla-Stradomska. Zostaną rozpoczęte prace polegające na zasypaniu obiektu, pozostawieniu go w stanie nienaruszonym i wykonaniu nowego torowiska i nowej nawierzchni Dietla. Most Królewski jest to obiekt cenny historycznie, no i należało mu poświęcić trochę uwagi w celu jego inwentaryzacji i zachowaniu ewentualnie dla przyszłych pokoleń. Niestety kosztem tego, iż prace zostały wstrzymane i występują opóźnienia. Jeśli chodzi o roboty drogowe, trwają prace brukarskie na odcinku od ulicy Podgórskiej do ulicy Skałecznej. Również wykonywane są prace torowe na tym odcinku. Płyta betonowa torowiska wykonana jest do ulicy Świętej Katarzyny. Trwa korytowanie na ostatnim odcinku od ulicy Miodowej do ulicy Majzersa. Obecnie kończymy wykonywanie płyty podtorowej torowiska. W dniu dzisiejszym zostanie uciąglona płyta na relacji Dietla-Dietla. Trwa montaż rozjazdu i skrzyżowania od strony ulicy Augustiańskiej. Jutro będzie rozpoczęty montaż rozjazdów od strony ulicy Bożego Ciała. Planowane spawanie termitowe rozjazdów jest zaplanowane na poniedziałek w przyszłym tygodniu. Jest to ostatnia prosta w kierunku uruchomienia relacji Dietla-Dietla. Planowany termin uruchomienia tej relacji jest to grudzień 2019 roku.
Kończymy przebudowę przyczółka od strony Kazimierza. Rozpoczęliśmy też odbudowę przyczółka od strony Podgórza. Jesteśmy w trakcie wykonywania nowej płyty pomostu. Zabezpieczenie antykorozyjne powyżej pomostu zostało zakończone w 100%. Teraz pracujemy pod spodem, pod mostem. Wymieniliśmy już około 90% konstrukcji stalowej, która była przewidziana do wymiany. Dodatkowo wymieniliśmy już paręnaście ton konstrukcji, która wyszła w trakcie remontu.
Czynnikiem, który ma wpływ na prace realizowane na moście, jest stan elementów konstrukcyjnych pomostu, który tak naprawdę został zweryfikowany dopiero po demontażu płyty betonowej pomostu. Większość elementów jest w tym momencie wymieniana. Nie było to przewidziane w pierwotnej dokumentacji projektowej, co generuje opóźnienie kilkutygodniowe na obiekcie.
Trudny obiekt z tego względu, że projektowany prawie 100 lat temu, pułapek wiele jest, chociażby antykorozyjnych. No ciężka konstrukcja, zwłaszcza że jest nitowana. Wymiana prostego kawałka blachy wymaga skomplikowanej operacji. Wymienionych mamy około 30 tysięcy nitów na śruby sprężające poniżej pomostu. Powyżej pomostu będziemy tradycyjną metodą zakuwać nowe nity tam, gdzie to widać, idąc chodnikiem.